Witam Was serdecznie, moi kochani. Dzisiaj chciałam troszeczkę porozmawiać o naszej przeszłości i naszej przyszłości. Wiecie, mamy taką tendencję niestety w tych naszych szybkich czasach teraz, w których żyjemy. Jesteśmy tacy popędzani, jesteśmy cały czas w stresie, żyjemy, a to z wypłaty do wypłaty, czy nam starczy, czy tam dzieciaki mają jakieś problemy w szkole, wszystko takie, mamy nerwówkę w domu, czy tam jeszcze nie zgadzamy się z mężem, czy tam mamy jakieś problemy w związku, między sobą. I żyjemy w takim świecie takim bardzo, bardzo szybkim. Nie jesteśmy tu i teraz. I dodatkowo jeszcze te nasze traumy, te nasze wspomnienia, czy tam nasze trudne, trudne dzieciństwo, które mieliśmy tam w tej naszej przeszłości. I ten strach przed naszą przyszłością, co to będzie, jeśli, nie wiem, nie zarobi się tyle, ile się powinno, czy tam stara się tak, żeby się tą pracę utrzymało, bo ma się kredyty, bo się ma dzieci na utrzymaniu. I tak ciągle jesteśmy albo w tym kołowrotku stresu, albo w tym kołowrotku, wiecie, takich tych przyszłości, co to będzie, jeśli stracę pracę, co to będzie, jeśli tam, nie wiem, małżonka mnie zostawi, albo mąż mnie zostawi. I dodatkowo jeszcze ta nasza przeszłość, która jest taka, wiecie, niepozamykana, taka cały czas raniąca, taka, jakby to powiedzieć, rana, która się cały czas sączy tam gdzieś za nami, a my nie chcemy z tą raną zrobić porządku. Taka rana właśnie z dzieciństwa, z przeszłości. Te wszystkie rzeczy, które teraz wymieniłam, mamy problem po prostu żyć w tu i teraz, bo nasze myśli, nasze myśli, nasze troski, czy tam nasza głowa jest totalnie w innych miejscach. I ucieka nam te życie. My przez te życie idziemy, powiem szczerze, nie wiadomo, byle tylko przeżyć od dnia do dnia, byle od, wiesz, od pierwszego do 30, albo no niech się już skończy ten rok szkolny, albo ta połówka tego roku szkolnego, czyli ten semestr. Żyjemy odkąd dokądś. Żyjąc właśnie w tej przeszłości albo bojąc się o tą naszą przyszłość. Tracimy te nasze życie, tracimy te nasze życie tu i teraz. W tym samym kołowrotku też stresu i tej obawy o to wszystko. Chciałabym tutaj zachęcić właśnie do takiej wdzięczności, do takiego zatrzymania się w tu i teraz. Wiecie, takie zatrzymanie się, takie spojrzenie na to, co mam, do czego doszłam, kim jestem. Czy to, kim jestem teraz, tu w tym miejscu, czy to jest to, co chciałam, chciałem.
Czy jednak chciałabym coś zmienić? Wiecie, to jest teraz ten czas, żeby zastanowić się, żeby się zatrzymać, żeby spojrzeć na swoje życie do tego momentu, w którym teraz jesteście. Zobaczyć, czy na pewno chcę kolejne lata, czy tam kolejne swoje jakieś część z życia poświęcić na to, co teraz mam. Czy jednak potrzebuję jakiejś zmiany, potrzebuję, nie wiem, jakichś szkoleń, potrzebuję coś jednak odrzucić, coś zmienić i spróbować czegoś nowego. Takie zatrzymanie się w tu i teraz. Niestety tych traum z dzieciństwa i tych obaw o przyszłość niestety każdy z nas ma dużo. Do tego dochodzi właśnie ten stres, który nas dotyczy, ten kołowrotek, ten szybkie życie, takie szybkie załatwianie problemów, które tam gdzieś narastają. Tworzą z nas taki kłębek nerwów, nie życie swoim życiem, tylko gdzieś tam zamartwianie się o jedno albo czy drugie. Czyli takie zdanie na dzisiaj, moi kochani. Zastanówcie się, czy chcecie być w tym miejscu, w którym jesteście. Czy o to wam chodziło? Czy jednak chcesz coś zmienić? Bo teraz jest ten czas. Teraz jest ten czas, abyś podjął tę decyzję. Bo za rok, za dwa może być już za późno. Więc, moi kochani, zadanie na dzisiaj. Poproszę też o jakieś komentarze, jeśli coś już doświadczyliście w sensie takim, że jednak coś zmieniacie, że jednak te zmiany tutaj są u Was potrzebne, że zauważyliście coś, że jednak z Wami nie współgra i zauważyliście coś, że chcecie coś zmienić. Dajcie sobie o sobie też znać. Dajcie znać, co postanowiliście, co zauważyliście. A ogólnie życzę Wam tego pięknego, miłego dnia. Jest weekend, więc i miłego weekendu i zobaczymy się wkrótce. Na razie, cześć.